Wielu naszych klientów, którzy są zainteresowani postawieniem hali, pyta nas, jak szybko można taki obiekt wybudować. W tym odcinku opowiem, jak wygląda cały proces i ile może on potrwać. HalMod Grupa Heperc, hale z profili zimnogiętych, produkcja, montaż. Ja nazywam się Jakub Kocjan, jestem prezesem i dyrektorem sprzedaży. Jeżeli zależy Tobie na sprawnym postawieniu hali, to zostaw pod nagraniem komentarz szybko, a ja zapraszam Ciebie do dalszego oglądania tego odcinka. Proces stawiania konstrukcji wraz ze ścianami i dachem dla hali o powierzchni do 800 m2 w stanie surowym zamkniętym trwa jedynie 2-3 tygodnie. Jest to jednak wierzchołek góry lodowej, gdyż po drodze jest jeszcze wiele etapów. Wśród nich należy wymienić takie etapy jak prace ziemne, procesy administracyjne i wiele innych, a całkowity czas może rozciągnąć się nawet do 8 miesięcy przy większych halach. Od czego to zależy? Aby odpowiedzieć na pytanie, ile trwa proces stawiania hali, warto zacząć od dokładnego określenia potrzeb, który nazwiemy etapem 0. Potrzeba zbudowania czy powiększenia przestrzeni produkcyjnej lub magazynowej może pójść w różne strony. Pierwsza ścieżka to wynajem powierzchni, czego tutaj nie będziemy omawiać. Druga ścieżka to inwestycja we własną halę i tu pojawiają się różne scenariusze. Pierwszy to znalezienie odpowiedniej działki, na której ma powstać hala. Drugi scenariusz to taki, kiedy inwestor posiada teren pod inwestycję i na tym przypadku się skupimy. Klienci, którzy mają już działkę, z którymi rozmawiamy, dzielą się na dwie grupy. Pierwsza grupa potrzebuje wsparcia w zrobieniu analizy i opracowaniu koncepcji, jak działka może być zagospodarowana. Istotne jest, o jakiej wielkości hali myśli inwestor i do czego hala ma służyć. Następnie uświadamiamy klienta, co powinien zweryfikować. O czym mowa? O miejscowym planie zagospodarowania terenu, który to dokument jest niezbędny, aby inwestor mógł precyzyjnie określić, jaką halę może stawiać na swojej działce. Na tym etapie patrzymy również na przyłącza elektryczne, dostęp do wody i tym podobne. Dla naszych klientów przed inwestycją badamy potrzeby, przeprowadzamy analizę, doradzamy, jaki budynek postawić i przygotowujemy pełną dokumentację. Grupa druga. Klient przychodzi ze swoim projektem, dokumentację ma przygotowaną, więc my patrzymy, czy jesteśmy w stanie się wpisać z gamą naszych produktów do jego projektu. I to wymaga małego komentarza. My nasze hale modułowe budujemy z gotowych modułów o szerokości 8, 12, 16 czy 20 metrów, czasem szerzej. Rozstaw pomiędzy modułami wynosi 4 metry, a konstrukcja hali budowana jest poprzez dołączanie kolejnego modułu do poprzedniego. Dlatego w pierwszej kolejności patrzymy, czy jesteśmy w stanie postawić halę według gotowego projektu, bazując na naszych gotowych rozmiarach. Jeśli nie, to wówczas pozostają dwie możliwości. Zmienić projekt architektoniczny pod nasz produkt lub przygotować wycenę dla hali niestandardowej. W drugim przypadku podniesie to koszta i czas produkcji. I jeszcze podczas etapu 0 warto, aby inwestor przeprowadził analizę ofert, którą zebrał z rynku, w tym także pomagamy naszym klientom, ale nie koncentrujemy się na samej cenie. Porównujemy technologię, z której wykonany jest produkt. Sprawdzamy, czy konstrukcja jest malowana, czy ocynkowana, jaki jest okres gwarancji, jaki gatunek stali został użyty, jaki jest sposób montaży, weryfikujemy, czy oferta uwzględnia odpowiednią ilość śrub, stężeń potrzebnych do postawienia konstrukcji. Wierzcie mi, nie wszystkie oferty zawierają niezbędne elementy, a później inwestorzy są zaskoczeni, że muszą to dodatkowo zakupić. Finalnie, jeśli ktoś zdecyduje się na współpracę z nami, to ustalamy harmonogram działań i płatności. Kupując wybrany element, czy konstrukcję, czy okładzinę, możemy go zaliczkować w 50%, co zapewnia klientowi gwarancję ceny, niezależnie od sytuacji geopolitycznej. Następnie po podpisaniu umowy i płatności przechodzimy do realizacji inwestycji, czyli do etapu pierwszego, jakim jest proces administracyjny związany z inwestycją. Przyjmuję, że do 12 tygodni może potrwać uzyskanie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego z urzędu gminy, jeżeli inwestor go nie posiada. Proces wymaga złożenia wniosku o ich wydanie przez ośrodek terytorialny odpowiadający regionowi inwestycji. 14 dni. Tyle będzie trwać analiza koncepcji, czyli co może powstać na działce inwestora. Następnie, gdy otrzymamy akceptację projektu od inwestora, przechodzimy do przygotowania wniosku o pozwolenie na zabudowę. Następnie, gdy otrzymamy akceptację projektu od inwestora, przechodzimy do przygotowania wniosku o pozwolenie na zabudowę. Napisanie i złożenie go zajmuje nam od 7 do 14 dni. 8 tygodni. Tyle urząd potrzebuje na rozpatrzenie wniosku i uchwalenie decyzji. Jednak uprawomocnienie jej wychodzi w ciągu kolejnych 14 dni, a zatem ten etap potrwa łącznie 10 tygodni. Na tym etapie warto zaznaczyć, że w zależności od szybkości pracy urzędu i ewentualnych brakujących dokumentów do uzupełnienia, prace zależne od urzędów mogą być krótsze, ale też dłuższe. Etap drugi, czyli produkcja konstrukcji. Zależy to od ilości zleceń, które w danym momencie realizujemy, od wielkości docelowej hali, czy bazujemy na naszych standardowych wymiarach, czy projekt będzie indywidualnie dostosowany. Ten etap trwa średnio od 3 do 8 tygodni. W tak zwanym międzyczasie warto zamówić obłożenie hali. Etap trzeci. Zamówienia. My jako HalMod jesteśmy producentem konstrukcji, także wszystkie dodatkowe elementy takie jak płytwa warstwowa, blacha trapezowa, stolarka otworowa jest przez nas zamawiana oddzielnie. Na ten etap warto liczyć przynajmniej 4 tygodnie. Etap czwarty. Prace ziemne i fundamentowe. Prace ziemne mogą trwać 5, 10, 15 lub więcej dni. Wszystko zależy od docelowej wielkości hali oraz od warunków atmosferycznych, jakie będą panowały. Podobna zależność dotyczy wylania płyty fundamentowej i czasu, kiedy to beton będzie się wiązać. Sama praca dotycząca wylania fundamentu może potrwać kilka dni, a może być tak, że rozłoży się do 2 tygodni. Parametry wylanej płyty są osiągane formalnie po 28 dniach od zakończenia pracy. Dlatego najbezpieczniej założyć tu 6 tygodni na ten etap. Szczęśliwie prace ziemne i fundamentowe mogą być prowadzone w tym samym momencie co produkcja konstrukcji oraz zamówienia, więc etap drugi, trzeci i czwarty jesteśmy w stanie zamknąć w 8 tygodni. Etap piąty. Budowa i montaż. Montaż konstrukcji potrwa od 3 dni przy małych halach rolniczych do 16 przy większych inwestycjach. I odpowiednio tyle samo czasu będzie trzeba dla montażu obłożenia oraz stolarki otworowej. W tym momencie kończymy pracę i podpisujemy protokół zdawczo-odbiorczy.
Po nim można zgłosić halę do zakończenia robót i odbioru. Na tym etapie prace związane z postawieniem hali w stanie surowym się kończą. Jeżeli Twój projekt budynku uwzględnia instalacje elektryczno-sanitarne, architekturę wewnętrzną czy plan zagospodarowania terenu przed budynkiem, napisz do nas w komentarzu. Doradzimy Tobie na bazie naszego doświadczenia, gdzie takich dostawców usług szukać oraz na jakie rzeczy zwrócić uwagę przy rozmowach.